Proszę ciszej, są dzieci.
No. Te kurwy.
Proszę ciszej, są dzieci.
I w moim mieszkaniu się rozproszyła lekarka, tak?
Bo wyrzucę.
W moim mieszkaniu była to. Ja ją opiszę do Strasburga. Po prostu i nastawiła na mnie policję. Policja mnie biła 3 lata temu. A ZUS powiedział, że mają się wynosić z mojego mieszkania i zwracać mi pieniądze. To antyterrorystów nasłać. I sami osobiście mnie lali pięściami po głowie, po twarzy, po oczach. I to robiła wasza policja i ona... Ten, który nienormalny człowiek moje prywatne pieniądze was rozdaje. Na was chory, kurwa! Kurwa, za moje pieniądze żyjecie, kurwa. Zabiliście mi ojca w 2005. Przepłaciliście policję?
Zaraz panią wyrzucę. Jak mi pani przyjdzie, jak będzie.
No, pana powinni wyrzucić, kurwa.
Zaraz panią wyrzucę.
Pana powinni wyrzucić.
Przy dzieciach mi pani tu przeklina.
Nie będziecie, kurwa, podskakiwać.
Ostatnia szansa.
Nie będziecie, kurwa, podskakiwać. I znęcać się nad nami.
Ostatnia szansa. Następny występ słyszany, wypadnie pani.
Wy, kurwy, zabijacie, kurwy. Normalnie naród polski, kurwa, zabije.
Cisza!
Kurwa, nie daruję wam, kurwa.
To cisza.
Będziecie, kurwa, zabijali. I mojego brata zabiliście.
Panią brutalnie, bo
W
Słucham, co się stało?
krzyczeć, wyzywa przy
84 roku, tak?
Co się
I nie
dzieciach, kurwa.
stało?
patrzyliście, że on miał syna,
Słucham.
Nie wiem o co chodzi.
który miał niecałe 8%. Tak? Tak, kurwa, tacy jak my, kurwa. Zakładać wszystkie moje prywatne pieniądze.
Czy pani wysiada, wzywamy policję, czy jak?
No, kurwa, żadnej policji! A jak pan, kurwa, będzie policja, nie, bo policja
Że załatwione.
To proszę wysiąść.
pobiła. A mojego syna tak samo pokopali, kurwa. Z Wąszyniu wywieźli go do parku. A wy, kurwa, zbieracie nam dowody osobiste.
Wysiada pani czy nie? Krótka piłka.
Do widzenia, idziemy tam.
I moje torby, moje torby.
Torby, chwila.
Wiem, żebyś się wariowała?
Moje wszystkie torby!
Wyrzucę się.
Moje dokumenty!
To wariujesz! Chcesz, że cię zabili ludzie?
I jako narody innego kraju zabijajcie miasta Poznań!
Zwariowałaś? Moja mama jest chora psychicznie.
Tak jak oni zabili moją rodzinę! Matkę!
Dobra, do Wojtka, do jutro.